Zbiórka, której jesteśmy świadkiem dzisiaj w Szczecinie, jest absolutnie imponująca. Ja wiem, że to może brzmi trochę banalnie, ale rzeczywiście serce rośnie i wyraz zaangażowania i forma zaangażowania mieszkańców Szczecina moim skromnym zdaniem jest absolutnie nieporównywalna z jakąkolwiek inną formą pomocy, jaką mieliśmy w ostatnim czasie okazję obserwować w naszym mieście. Znajdujemy się przy obiekcie przy ulicy Kolumba 88-89. Tutaj zbiórka żywności, a także materiałów takich jak ubrania, sprzęt medyczny, sprzęt dla dzieci trwać będzie dzisiaj do 14. Potem zbiórka przeniesie się do lokalu Łaźnia, ale jak mówił prezydent Wacinkiewicz, w najbliższych dniach uruchomiona zostanie na przykład Netto Arena czy Trafostacja Sztuki. Niemniej jednak jest taka pewna grupa facebookowa, z której będziecie mogli czerpać wszystkie informacje na temat tego, jak pomóc, komu pomóc, jak się zaangażować. I ta grupa pokazuje, że szczecinianie mają ogromną moc i ogromną chęć pomocy. Nina Kaczmarek jest naszym gościem.
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim. Bardzo mi, nie, w sumie miło mi nie jest, że tu jestem, ale cieszę się, że mogę właśnie występować w imieniu tak fajnej grupy, tak ciekawej grupy i tak chętnej do pomocy.
Założyłaś grupę Szczecin dla Ukrainy. Dlaczego założyłaś tę grupę i czy to, co się tam teraz dzieje, czyli ponad 4000 członków i kilkanaście postów na minutę, to jest dowód na to, że Szczecinianie solidaryzują się z Ukrainą?
To jest w ogóle przewrotne, bo dla mnie jest zaskoczeniem, jak szybko się to wszystko rozwinęło, bo jak zadziało się to, co się zadziało, w dzień, który powinien być wesoły, bo był to tłusty czwartek dla nas, pomyślałam sobie, że udostępnianie flagi Ukrainy to jest za mało i stwierdziłam, że dobrze by było sprawdzić tak naprawdę naszych Szczecinian, czy są gotowi zrobić coś więcej. Czy to jest tylko przyklejam flagę, czy jednak jestem gotowy na działanie. I tak nieśmiało tą grupę założyłam. Dałam informację na swojej tablicy głównej, że szukam osób do pomocy, bo nie mam doświadczenia w prowadzeniu takich grup. No i na przestrzeni niecałych 2 dni rzeczywiście jest nas 4000 osób, przeszło 20 moderatorów. Cały czas tam to rotuje, zmienia się, my się organizujemy, zakładamy nowe wątki. Ciągle spływa do nas chęć pomocy, zapotrzebowanie. Naszym zadaniem jest to łączyć pracy, jest naprawdę, że tak powiem kolokwialnie, po kokardkę, ale jestem zdumiona i tak ta pomoc jest przeogromna.
Jaką pomoc deklarują Szczecinianie? Bo my tutaj widzimy teraz zbiórkę spożywczą, ogromną, ona się w ciągu godziny zmieniła tutaj blisko dwukrotnie. Jest pomoc rzeczowa, ale Szczecinianie pomagają też w inny sposób.
No i to jest też zaskakujące, bo ja się tego nie spodziewałam. Ja przepraszam, ale głos mi drży, bo jak się siedzi za ekranem komputera i patrzy tylko na posty, to jest zupełnie inny wymiar tego niż to, co tutaj widać w tej chwili. Ale właściwie oferowane jest wszystko, bo jest oferowana odzież, są oferowane ubrania, są oferowane usługi prawne. Organizujemy w tej chwili grupę wsparcia psychologicznego i pedagogicznego dla młodszych uchodźców. Są organizowane przedmioty takie jak pieluchy, wózki, łóżeczka dziecięce, materace. No ale to, co mnie chyba najbardziej łapie za serce, o czym już wcześniej też rozmawialiśmy, to jest to, że ludzie potrafią dać kawałek swojego domu na to, żeby ugościć tych ludzi, którzy uciekają. Przepraszam. Dla mnie to jest ogromnie poruszające, bo to pokazuje, jak wielkie serca mamy i że w momencie, kiedy jest potrzeba po prostu pomagania drugiemu człowiekowi, to jesteśmy po prostu ludźmi. Nie liczą się animozje pod tytułem skąd pochodzę, jakim językiem mówię, jaką mam historię, tylko po prostu to, że pomagam tak, jak chciałbym pomóc, żeby mi pomogli, albo tak, jakbym pomógł najbliższemu. I to jest dla mnie takie najbardziej chwytające za serce.
Rzeczywiście na forum, do którego zachęcamy Was, żeby dołączyć, czyli Szczecin dla Ukrainy, tych wiadomości, że dam pokój, przyjmę dwie osoby, przyjmę zwierzęta, bo takie też posty się tam zdarzają, jest całe mnóstwo i to rzeczywiście może być dla nas taki element zaskakujący, bowiem nawet kiedy był czas pandemii, to chyba tej solidarności nie było aż tak dużo, co oznacza, że to, co się dzieje na świecie, naprawdę bardzo mocno nas poruszyło jako mieszkańców i to jest absolutnie imponujący, niesamowity moment wielkiej solidarności. Jak grupa będzie działała dalej, do czego namawiamy naszych mieszkańców?
No i tutaj przede wszystkim, bo cały czas mówię, to nie jestem ja, absolutnie. Ja tylko dałam nazwę i stworzyłam grupę. Cała organizacja, moderowanie tego, co tam się dzieje, to jest sztab ludzi, którzy w tej chwili nawet siedzą i nie wypuszczają telefonów z ręki. Wiem, że niektórzy nawet na dwa ekrany pracują, bo tej pracy jest tak dużo. Nie chcę wymieniać tutaj z imienia, bo boję się, że kogoś pominę, a naprawdę wszyscy są bardzo, bardzo, bardzo istotni. I chciałabym, żeby to na ich ręce gdzieś tam w przyszłości spadły podziękowania, bo ja sama bym tego absolutnie nie była w stanie zrobić. Ja podkreślę jeszcze, że jest pomoc taka prozaiczna, wydawałoby się, bo są osoby, które się zajmują ratowaniem zwierząt. Angażujemy się w to, jak ochronić psy, koty, jak je przetransportować, a jak będziemy działali dalej, przede wszystkim potrzebujemy rąk do pracy, potrzebujemy moderatorów, więc w tej chwili już skupiamy się na osobach, które mają jakieś doświadczenie w moderowaniu, bo jesteśmy gotowi się przygotować i nauczyć takie osoby, ale nie ukrywamy, że na początek potrzebujemy osób doświadczonych, bo tej pracy jest tak dużo. Moderujemy wątki, sprawdzamy profile, żeby nie weszły nam jakieś trolle na grupę i krótko mówiąc nie sabotowały tego, co robimy, bo to nie jest miejsce na polityczne jakieś kłótnie czy krzewienie języka nienawiści.
A więc szukamy moderatorów, szukamy osób, które mają po prostu dwie ręce, głowę i chęć do siedzenia przy ekranie i układania tego wszystkiego w całość, łączenia zapotrzebowania z tym, co możemy zaofiarować.
Nina, jesteś aktywną społecznie osobą. Znamy się kopę lat, możemy to naszym widzom powiedzieć. Znamy się z różnych twoich aktywności. To, co obserwujesz teraz, dla ciebie, jako dla osoby zaangażowanej społecznie, co to jest?
Ja tak się zwrócę do wszystkich, bo jedyna wartość, w którą ja wierzę, moja religia, zabrzmi to może banalnie, ale to jest miłość. I to, co się dzieje teraz, pokazuje, że jesteśmy tego świadomi wszyscy, jakkolwiek się przed tym nie bronimy. Miłość, po prostu miłość i wsparcie. Po prostu bądźmy ludźmi.
Czy apelujemy do mieszkańców Szczecina?
Żeby zostali ludźmi, żeby byli ludźmi i żeby pamiętali, że tylko świadomość tego, że jesteśmy tymi właśnie ludźmi, jest w stanie utrzymać nas na powierzchni. I absolutnie nie kłóćmy się o nic, nie udowadniajmy sobie niczego, tylko po prostu się solidaryzujmy i pomagajmy sobie nawzajem.
Nina Kaczmarek, bardzo dziękuję. Organizatorka grupy Szczecin dla Ukrainy. Zanotujcie, Szczecin dla Ukrainy.
Szczecin dla Ukrainy. Zapraszamy Was serdecznie. Jak chcecie być moderatorami, pomagać nam, piszcie na grupę, piszcie do mnie, będziemy to wszystko ogarniali. Cały czas się organizujemy, więc wybaczcie nam pewne niedoskonałości. To też jest dla nas nowa sytuacja.
Bardzo dziękuję. Trudny to jest moment, ale zaangażowanie mieszkańców Szczecina rzeczywiście może imponować, bo dajemy pieniądze, dajemy czas, jeżeli go mamy, dajemy produkty materialne, produkty spożywcze, dajemy swoją pracę, porady prawne. Naprawdę ta skala zaangażowania jest gigantyczna, ale musimy zdawać sobie sprawę, że jesteśmy być może w jednym z kluczowych momentów historii, stąd też ta solidarność jest solidarnością absolutnie imponującą i nawet jeżeli jest nam trudno, to to, co widzimy tutaj dzisiaj przy ulicy Kolumba i co widzimy w innych miejscach Szczecina i co widzimy na grupie Szczecin dla Ukrainy, którą Nina założyła, pokazuje, że Szczecin jest gotowy na niesienie pomocy i oby ten duch w Szczecinie jeszcze rósł bardziej.